Jakie niepokojące wieści płyną z domu Wiśniewskich? Dlaczego żona gwiazdora wylądowała z dzieckiem na sorze? Jako komentarz powiem, że Pola Wiśniewska zasłynęła w polskim internecie jako piąta żona Michała Wiśniewskiego, ale też czuła i troskliwa mama, której bardzo zależy na dobru swoich pociech. Niestety, czasem opieka nad dzieckiem wiąże się z ogromnym stresem i koniecznością szybkiego działania, o czym może zaświadczyć każdy rodzic. Właśnie dlatego spędziła ostatnio długie godziny na szpitalnym oddziale ratunkowym. Niewiele jest związków w polskim showbiznesie, które budzą w ostatnich miesiącach równie ciepłe uczucia, jak to między Michałem Wiśniewskim a jego piątą małżonką. Pola Wiśniewska zdobyła serca Polaków swoją otwartością i dużym zaangażowaniem, jakie okazuje ukochanym dzieciom. W maju zakochana para ogłosiła szczęśliwe wieści o narodzinach ich wspólnego syna. Warto natomiast pamiętać, że ani dla Poli, ani tym bardziej dla Michała nie był to pierwszy potomek. Opieka nad pokaźną gromadką dzieci nie należy oczywiście do łatwych zadań. A nawarstwiające się problemy potrafią później negatywnie odbić się na pożyciu małżeńskim. Dlatego Michał nie ukrywa, że od pewnego czasu uczęszczają wraz z Polą na terapię małżeńską. Chcą bowiem nauczyć się słuchać swoich wzajemnych potrzeb. Tymczasem w domu Wiśniewskich w ostatnich godzinach zapanował spory niepokój. A wszystko ze względu na jedno z dzieci. W piątek późnym wieczorem na Instastories Poli pojawiła się krótka, ale niepokojąca wiadomość. Jak się okazuje, celebrytka spędziła długie godziny nerwowego oczekiwania na ostrym dyżurze. Wizyta na sorze była związana ze stanem zdrowia jednego z jej dzieci. Nie zdradziła jednak, o które chodziło. Celebrytka ma czwórkę starszych dzieci z poprzedniego związku, a także dwóch maleńkich synów, których urodziła liderowi ich troje. Kilka godzin na sorze. Każda matka tuląca swoje dziecko na rękach. Każda z tą samą troską i zmęczeniem na twarzy. Mamy, jesteście wspaniałe. Tatusiowie także, napisała Pola Wiśniewska. Cała sytuacja nie należała oczywiście do łatwych, ale sam trend opowiadania o tego typu zdarzeniach przez gwiazdy showbiznesu jest coraz bardziej widoczny. Ostatnio głos po wizycie na sorze z dzieckiem zabrała Agnieszka Włodarczyk, lecz podobne przykłady można by mnożyć. Widać, że niektóre celebrytki chcą w ten sposób pokazać, że ich życie to też nie jest tylko blichtr i szczęście. A niektóre, jak w tym wypadku Wiśniewska, starają się też zdopingować tym samym inne polskie mamy, które starają się równie mocno. Gdzie w tym czasie był Michał? Nie wiadomo.
Co ciekawe, z kontekstu wypowiedzi Poli Wiśniewskiej można wywnioskować, że Michała nie było u jej boku w trakcie tej wizyty. Nie ujawniła jednak, co wtedy robił. Wydaje się natomiast, że dopatrywanie się w tym jakichkolwiek zarzewi konfliktu jest totalną bzdurą. Dość powiedzieć, że Wiśniewska w swoim poście pochwaliła też opiekuńczych tatusiów. Dziękuję, że jesteś, trzymaj się i do usłyszenia.